Choć jeszcze jakiś czas temu powstanie Windowsa dwanaście wydawało się żartem, coraz więcej dowodów wskazuje na to, że może on faktycznie pojawić się na rynku. Sprawdzamy wszystkie tropy. Jeśli podoba Ci się to wideo, zostaw suba i łapkę w górę. Dzięki temu będziemy wiedzieć, że warto robić takie materiały. Pierwsze wzmianki o Windows dwanaście pojawiły się w połowie lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wraz z przejściem na cykl jednej dużej aktualizacji rocznie i czterech momentów, Microsoft wprowadził podobno zasadę publikowania nowej, dużej wersji systemu raz na trzy lata. I wedle logiki można rozplanować to tak. dwa tysiące dwudziesty pierwszy pierwsza wersja Windows jedenaście, dwa tysiące dwudziesty drugi duża aktualizacja dwadzieścia dwa H dwa, dwa tysiące dwudziesty trzeci duża aktualizacja dwadzieścia dwa H trzy, dwa tysiące dwudziesty czwarty Windows dwanaście. Ale już na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pojawiały się wzmianki o tym, że Microsoft szykuje kolejny system. Były to przede wszystkim żarty, aczkolwiek niespodziewanie zmieniły się w prawdopodobieństwo. Jakby nie było, Windows dziesięć miał być ostatnim systemem w dziejach i co? I mamy już od prawie roku Windows jedenaście. Powstał zresztą częściowo na bazie Windows dziesięć X, który ostatecznie nigdy nie ujrzał światła dziennego. Czy Windows dwanaście powstanie? Prawdopodobnie. Windows dziesięć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie mieć dziesięć lat i wówczas skończy się jego wsparcie. Windows jedenaście został opublikowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc wsparcie dla niego powinno potrwać do dwa tysiące trzydziestego pierwszego do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku. W takiej sytuacji nowy system powinien pojawić się parę lat wcześniej. Prace nad Windows dwanaście potwierdzają rzadkie póki co przecieki, z których możemy dowiedzieć się, że nazwa kodowa Windows dwanaście to Next Valley. To oczywiście nawiązanie do dużych aktualizacji Windows dziesięć i jedenaście, których kody to Sun Valley. Wszystkie znaki wskazują póki co na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a ponieważ zarówno Windows dziesięć, jak i Windows jedenaście ukazały się na jesieni, zapewne Windows dwanaście zostanie udostępniony o tej porze roku. Jednak powinien zostać zapowiedziany przynajmniej pół roku wcześniej. Najnowsze pogłoski w chwili tworzenia tego materiału mówią o tym, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku system trafi jedynie do wybranych użytkowników, a do szerszej dystrybucji ma wejść dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Być może pierwsi użytkownicy będą zarazem jego beta testerami, dzięki którym system trafi na miliony urządzeń bez błędów. Choć znając Microsoft, na pewno jakieś brudy wyjdą w praniu. Prawdopodobnie tak, ale tylko dla użytkowników Windows jedenaście, czyli tak jak miało to miejsce przy przechodzeniu z Windows siedem na Windows dziesięć oraz z Windows dziesięć na Windows jedenaście. Oprócz tego powinna być także dostępna płatna wersja instalacyjna w formie cyfrowej lub na płycie D V D. Koszt nowego systemu będzie zapewne uzależniony od rodzaju edycji, czyli będziemy mieli tańszą Home i droższą Pro. Pojawią się zapewne także wydania dla edukacji oraz biznesu.
Za wcześnie jeszcze, aby odpowiedzieć na to pytanie. O ile przy Windows jedenaście same wymogi co do ilości pamięci RAM czy procesora były znośne, o tyle wąskim gardłem dla wielu urządzeń okazało się T P M dwa oraz Secure Boot. Trudno zatem powiedzieć, czego jeszcze będzie wymagać Microsoft. Zapewne same wymagania sprzętowe nie będą niższe niż przy Windows jedenaście, a więc cztery gigabajty RAM minimum, sześćdziesiąt cztery gigabajty miejsca na dysku oraz wyświetlacz obsługujący rozdzielczość siedemset dwadzieścia p. Biorąc pod uwagę fakt, że Microsoft nie umieścił jeszcze wszystkich planowanych nowych rzeczy w Windows jedenaście, próba przewidzenia nowych funkcji w Windows dwanaście przypomina wróżenie z fusów lub układanie własnej listy życzeń. Aczkolwiek pojawiają się spekulacje, że nowy system zostanie zbudowany na nowo, a nie na bazie jedenastki. Dlatego możemy spodziewać się dosłownie wszystkiego. Być może do czasu premiery urządzenia składane zostaną upowszechnione i Windows dwanaście będzie w stanie je obsługiwać. Zobaczymy. Spodziewamy się, że skoro programy Windows Insider działają zarówno z Windows dziesięć, jak i Windows jedenaście, również i Windows dwanaście będzie mieć tego typu opcje dołączenia. Pozostaje nam tylko cierpliwie czekać na dalsze informacje.